Hej kochani, witajcie w nowym filmie, witajcie w filmach z nową energią. W 2021 roku czuję się o wiele lepiej niż pod koniec tamtego roku. Odżyłam, po prostu odżyłam i Wy widzicie to na filmach. Bardzo się cieszę, że Wam się podobają. Dziś będziemy rozmawiać o Foreo UFO i o trikach i o zastosowaniach tego urządzenia, których możecie nie znać. Powiem Wam, co to urządzenie robi, oprócz tego, co już znamy, czyli maseczka Foreo, nakładamy maseczkę, koniec. Ma o wiele więcej zastosowań. Powiem Wam, że po pierwsze natchnęła mnie do tego kosmetyczka, która wykonywała mi zabieg za pomocą tego urządzenia, kiedy był taki mini event jakiś czas temu i właśnie opowiedziała mi o kilku zastosowaniach. Jak później Wam zaczęłam na Instagramie pokazywać te inne zastosowania, to dopytywaliście mnie, a jak to, czy tak można, czy na pewno, a co można używać właśnie innego z tym UFO, gdzie można używać, jak i tak dalej. Więc dziś będzie o tym, także zaczynamy. Mam nadzieję, że osoby z Foreo nie będą na mnie złe, że sprzedaję Wam tutaj takie newsy. Dobra, zacznijmy od tego, czym jest Foreo. Jest to urządzenie, którym robimy sobie różne maseczki i ogólnie jest to takie urządzenie wspierające pielęgnację. To urządzenie posiada światło LEDowe, więc naświetlamy się właśnie LED. Światło LED jest zdrowe, jest udowodnione, że w zależności od kolorów ma różny wpływ na naszą cerę, to Wam opowiem, bo to też jest jeden z takich ważnych elementów, o których możecie nie wiedzieć. Ma też pulsację T-Sonic, to nie są wibracje, pamiętajcie, tylko pulsacje, już to omawialiśmy w filmie z porównaniem szczoteczki Foreo ze szczoteczką z AliExpress, wróćcie sobie, jeżeli chcecie zobaczyć. I posiada także temperaturę, można ustawić ciepło albo zimną. Także to też Wam powiem, co, kiedy i dlaczego. To jest pierwsza sprawa. Urządzenie myjemy pod wodą, to też jest jeden z takich haków, nie wiem, czy to wiedzieliście. Myjemy te elementy, to jest urządzenie wodoodporne, jak ładujemy to na kilka miesięcy i spoko. Jeszcze nigdy nie ładowałam Foreo UFO. Mam model numer 2, mam też poprzedni, one wyglądają tak samo, więc ja je mylę. I tutaj wchodzi pierwszy trik. Kiedy wejdziecie w aplikację, a aplikacja jest naprawdę bardzo, bardzo intuicyjna, to i wejdziecie w swoje urządzenie Foreo UFO 2. Tutaj mam. O. I słuchajcie, jedna z funkcji tej aplikacji jest znajdź moje urządzenie. No i spróbujmy, czy się znajdzie. O! Słyszycie? I urządzenie zaczyna bardzo intensywnie pulsować. Tutaj trzeba kliknąć znaleziono. Wiem, że to jest może taka funkcja, wydawałaby się niepotrzebna, ale mam dwa Foreo i one są praktycznie takie same. A druga sprawa jest taka, że czasem Wam może gdzieś spaść, czasem może gdzieś się zawieruszyć i po prostu nie możecie go znaleźć, więc jest to jeden z fajnych opcji, naprawdę sama z niej korzystam. Także mamy tutaj jeden taki life hack, jeżeli chodzi o Foreo UFO. Znajdź moje urządzenie. O, nawet jest tu zakładka pielęgnacja urządzenia. W tej nowej wersji aplikacji właśnie jest opisane, jak urządzenie pielęgnować. I teraz tak, jeżeli chodzi o Foreo UFO, to mamy do niego gotowe maseczki. Te maseczki są Wam znane, pokazywane już na wielu blogach, na filmikach, na moich filmach też widzieliście. Najpierw była ta seria, wiecie, podstawowa, Make My Day, Call It a Night, Matte Maniac, Glow Addict. Później weszły te maseczki z naturalnymi składnikami, to też już widzieliście na pewno, bo one są już jakiś czas. Tutaj często wykorzystywane są różne superfoods, takie wiecie, znane, odżywcze składniki. I słuchajcie, jakiś czas temu pojawiła się też seria z olejem konopnym, który jest niesamowicie korzystny dla cer, nawet trądzikowych. Pojawiały się też różne wersje specjalne. W Get Ready With Me świątecznym pokazywałam Wam taki fajny, złoty zestaw luksusowy Foreo. Pierwszy raz widziałam. Także co, kochani, nie mam co tutaj mówić o teorii, zmyję sobie makijaż i już do Was wracam i pokażę Wam, jak inaczej zastosować Foreo UFO. Ok, kochani, moja odsłona trochę mniej glamour, no ale cóż, tak to jest. Nałożyłam sobie tylko olejek rycynowy na rzęsy. Słuchajcie, pierwsza sprawa. Mamy maseczkę już przygotowaną od Foreo. Wchodzę sobie w aplikację i pokażę Wam, co można zrobić więcej. Wchodzimy sobie w zakładkę zabiegi. Łączy się z Foreo UFO. Możemy sobie tu wybrać, jaką maskę będziemy robić. Jeżeli tej maski nie ma na liście, które po prostu już robiliście, wybieracie sobie skanowanie, skanujecie sobie z tyłu tutaj z tego kodu kreskowego i gotowe. Także ja wybieram sobie Cannabis Seed Oil.
Umieść maseczkę aktywowaną przez UFO na urządzeniu i zabezpiecz ją plastikowym krążkiem skierowanym logiem Foreo do góry.
Ja bardzo lubię, jak ta pani do mnie mówi. Wiem, że część z Was nie lubi, ale ja uwielbiam. Wciągam z opakowania. Proszę bardzo. Wsadzam, rozkładam sobie na moim UFO i słuchajcie, robię sobie zabieg, tak? Ok, słuchajcie, zabieg jest skończony. Tutaj moja maseczka jest już sucha. Zdejmuję sobie, słuchajcie, jest już sucha, esencja jest na mojej twarzy. I słuchajcie, skończone. Tutaj zostało nam opakowanie i normalnie byśmy to opakowanie wyrzucili, ale słuchajcie, <laughs> nie wyrzucajcie opakowania, zobaczcie. Zobaczcie tylko, co tu jest. Widzicie, co tu jest? Jest tu kolejna porcja waszego zabiegu. I co najważniejsze, tą porcją możecie sobie zrobić zabieg na szyję, możecie sobie powtórzyć zabieg na twarz, na przykład wieczorem. Zostawcie sobie po prostu to opakowanie. Możecie sobie to użyć od razu albo użyć to za jakiś czas. Nie marnujcie tego, co macie tutaj w opakowaniu. Pamiętajcie, że za to płacicie, co tu macie w środku, więc to wykorzystujemy na minimum 2 razy. Nawet na samą tkaninę możecie drugi raz nałożyć tą maskę. Także to jest przede wszystkim bardzo ważna sprawa, o której mi właśnie powiedziała kosmetyczka. Nie marnuj tego, nie marnuj esencji, nie marnuj tego serum, które masz w środku. I słuchajcie, a co kiedy nie macie takiej maseczki w domu? Możecie użyć swojego serum, tylko musi być spełniony warunek, że musi być to serum na bazie wody. To znaczy, że jak wchodzicie w w skład, to właśnie na pierwszym miejscu jest woda, to znaczy, że nie jest to serum olejowe na bazie oleju, bo takie olejowe, tłuste niestety nie będzie działało, zarówno ze światłem LED, z pulsacjami może i tak, ale może LED tu nie zadziałać, z chłodzeniem, no nie ryzykowałabym nakładania olejowego serum przy używaniu UFO. No i raczej nie nakładałabym takiego serum z kwasem, bo wiadomo, że ma inne działanie. Absolutnie nie stosowałabym takiego serum, ale jeżeli chodzi o serum na bazie wody, serum nawilżające, to jak najbardziej. Podstawowym tego typu serum jest oczywiście serum z kwasem hialuronowym. I tutaj mam takie ukochane przez wszystkich serum z kwasem hialuronowym oraz z B5. Podstawowe serum, które możecie używać właśnie przy UFO. Kolejne serum bardziej zaawansowane, technologiczne, na przykład Advanced Night Repair z Estée Lauder, albo na przykład takie serum Samarité Divine Secret Serum, które też świetnie się z UFO sprawdza, testowałam. Jeżeli macie jakieś problematyczne rejony, polecam Wam serum właśnie stargetowane z takimi składnikami, które będą działały. I zawsze mam problem z przeczytaniem tego niacinamide. Nie wiem, jak to jest, niacinamida. Nie mam pojęcia, jak to powiedzieć po polsku. W każdym razie jest to magiczny składnik na problematyczną trądzikową cerę. To z Ordinary ma też w składzie cynk, który również pozytywnie wpływa na cery trądzikowe i na wypryski. Także Hello Body i Ordinary mają oraz inne marki mają właśnie tego typu serum. No i teraz załóżmy sobie na przykład, że chcę nałożyć sobie serum na dekolt, bo mam tutaj wypryski, albo na ramiona, bo mam tu wypryski, albo na plecy, bo mam wypryski. I po co mi w takim momencie UFO? Mogę sobie po prostu przecież wsmarować i iść. Ale o to chodzi, że UFO wspomaga nam działanie tego serum. Wspomaga nam światłem, temperaturą i właśnie tymi pulsacjami. Pulsacje działają tak, że po prostu wtłaczają nam serum lepiej do skóry. Także to jest najważniejsza rzecz. Teraz jak mamy z tym serum sobie zadziałać? Słuchajcie, wchodzimy sobie w inteligentne sterowanie, jest to ta funkcja tutaj na dole. One się najpierw muszą połączyć i mamy tutaj to sterowanie. Tu na górze mamy światło, tutaj mamy pulsację, a na dole mamy temperaturę. Ja bym Wam ogólnie polecała stosować temperaturę, raczej iść w stronę chłodzenia, szczególnie kiedy macie cery problematyczne, no to chłodzimy sobie. Rozgrzewanie raczej służy tym serum, które są przeciwzmarszczkowe, więc jeżeli to jest na przykład Advanced Night Repair, jak najbardziej bym rozgrzewała, natomiast jak ja chcę sobie po prostu zrobić kurację przeciwtrądzikową, to raczej używam sobie chłodzenia. Jeżeli używam kwasu hialuronowego, to podgrzewanie bądź chłodzenie, jak wolicie. I teraz porozmawiajmy sobie o tym kółku, czyli o temperaturach, bo mamy tutaj bardzo dużo kolorów do wyboru i kiedy zmieniam sobie, słuchajcie, tutaj na tym kółeczku temperaturę, widzicie, że zmienia się też kolor na moim UFO.
No i tych kolorów jest sporo. Czerwone światło zmniejsza oznaki starzenia skóry i pobudza produkcję kolagenu w skórze, więc jest idealne dla skór dojrzałych. Zielone światło rozjaśnia matową skórę i wyrównuje koloryt skóry. Niebieskie światło zmniejsza wygląd niedoskonałości i pomaga regulować cerę. Jest polecane dla skór np. trądzikowych. Fioletowe światło zmniejsza wygląd cienkich linii i zwiększa blask skóry. Białe światło poprawia wygląd skóry i zmniejsza obrzęki. Pomarańczowe światło ożywia skórę i budzi skórę, zapewniając zdrowy blask. Jest dobre dla poszarzałych skór. Światło cyjanowe uspokaja i łagodzi zestresowaną skórę. Żółte światło zmniejsza zaczerwienienia i łagodzi skórę. I teraz jak już wiecie, co robią poszczególne światła, możecie się zdecydować na zabieg, używając waszego dowolnego serum. I powiedzmy sobie, że mam tutaj jakieś zmiany trądzikowe, a mam tutaj kilka takich krosteczek na dekolcie i chcę sobie przeprowadzić zabieg. Więc co robię? To wchodzę sobie na aplikację, wybieram sobie światło. Ja będę sobie wybierała światło niebieskie, ponieważ jest to światło przeciwtrądzikowe. Będę wybierać sobie temperaturę, więc wybieram sobie chłodzenie, będzie to krioterapia i wybieram sobie pulsację i chcę, żeby te pulsacje tu były, bo jednak chcę, żeby serum było wtłoczone, nie chcę, żeby były za mocne. Także najpierw biorę sobie serum, wkładam sobie serum bezpośrednio na urządzenie, dwie porcje i tutaj też możecie dowolnie sobie dokładać w zależności od potrzeb i ustawiam pulsację. Pamiętajcie, że możecie dojść do 10, ja wybrałam sobie pulsację na poziomie 5. I tutaj chodzi o to, że możecie działać na wyczucie. Jeżeli potrzebujecie większych pulsacji, ustawiacie więcej, jeżeli potrzebujecie innego światła, ustawiacie. I zabieg trwa tyle, ile wy chcecie. Tu nie ma ograniczeń, tu nie ma sztywnych norm, zasad. Możecie sobie ten zabieg robić przed telewizorem, możecie sobie ten zabieg robić co rano, możecie sobie robić wieczorem, przy waszej wieczornej pielęgnacji. Możecie sobie zabieg z Foreo UFO robić przed nałożeniem makijażu. Tutaj nie ma zasad, więc to jest fantastyczne. Także teraz sobie nakładam. Możecie sobie nawet zrobić zabieg na plecach, jeżeli macie problem z trądzikiem na plecach i chcecie się ponaświetlać właśnie światłem LED, które będzie leczyć wasze zmiany, będzie wnikać pod skórę, to też jest świetny sposób. Także bierzcie serum, które będzie do tego odpowiednie i po prostu przeprowadźcie sobie kurację. Oczywiście możecie sobie iść do kosmetyczki na taki zabieg, różne gabinety to oferują, możecie sobie kupić urządzenie do domu naświetlające, ale to jest bardzo drogie. Sami wiecie, jakie miałam doświadczenia i że nie zawsze się to dobrze skończyło. Także tutaj jest fajne, że możecie sobie sterować tym urządzeniem dowolnie jak chcecie i wiele osób o tym nie wie, że może sobie nałożyć swoje własne serum i przy okazji na przykład chłodzić czy pobudzać skórę, to już zależy od Was. Fantastyczną sprawą jest też nałożenie serum pod oczy, na przykład serum hialuronowego pod oczy I właśnie za pomocą pulsacji i na przykład czerwonego światła rozprowadzanie tego serum. Taki masaż likwiduje też obrzęki, odprowadza wodę, więc to jest super. Także to był mój trik na kurację przeciwtrądzikową i naprawdę to stosuję. Stosuję na całą twarz. Teraz słuchajcie, jeszcze jeden fajny trik, o którym mogliście nie słyszeć, że możecie UFO użyć z dowolną maską na płachcie. Musi to być maska na tkaninie. Raczej bym nie ryzykowała z hydrożelową. Nie testowałam, dajcie znać, czy testowaliście właśnie z hydrożelową. Ja tu mam akurat taką maskę. Selfie Project, maska wygładzająca na tkaninie. I teraz uwaga, co robię. Działam wbrew zasadom, ale nie, naprawdę, możecie to zrobić. Bierzecie sobie właśnie dowolną maskę na tkaninie. Tylko ja bym tutaj też nie ryzykowała z przegrzewaniem. Ja bym tutaj poszła raczej w chłodzenie, jeżeli chcecie sterować temperaturą. To jest akurat maska tygrysia. Zobaczcie, jaki piękny tygrysek. Pokażę Wam, że można to zrobić. I dzięki temu, że będziemy działać pulsacjami, składniki będą głębiej nam się wchłaniały, a tkanina jest taka sama jak mamy na krążkach, na maskach od Foreo. Że mamy tutaj maseczkę tygryska. Wchodzimy tak samo w sterowanie, inteligentne sterowanie. Ja sobie ustawiam światło zielone, wyłączam sobie tutaj temperaturę i ustawiam sobie pulsację na poziomie 2. I zobaczcie, mogę zwiększyć pulsację, żeby substancje mi jeszcze lepiej wnikały pod skórę. Wystarczy usiąść przed telewizorem i się pomasować. I teraz taka jeszcze moja prywatna rada. Oprócz tego, że możecie UFO stosować, wiecie, w domu, w łazience, w samolocie. Możecie sobie zabrać do samolotu i nawet bez apki odpalić UFO i nakładać maseczkę nawilżającą, na przykład Make a Day albo H2 Overdose. Możecie sobie te maseczki nakładać jak najbardziej, czy nawet maseczkę na tkaninie. To ja bym polecała zakupić to urządzenie osobom, które wykonują zabiegi typu rzęsy, brwi. Kiedy wasza klientka leży, na przykład ma nałożone te wałeczki na rzęsy, podkręcacie jej rzęsy, możecie w tym czasie wykonać jej właśnie taki zabieg za pomocą UFO. Oczywiście później urządzenie umyjemy, odkazimy jak najbardziej. Dodatkowy zabieg, dodatkowa korzyść dla waszej klientki. Są takie momenty podczas wykonywania różnych zabiegów kosmetycznych, że po prostu jest chwila, kiedy klientkę zostawiamy i wychodzimy z pomieszczenia, nie wiem, na 10 minut, bo preparat na rzęsach musi zadziałać albo na brwiach. W tym czasie możecie wykonać taki zabieg i na pewno będzie bardzo zadowolona i na pewno zostawi Wam napiwek. Kochani, dajcie mi znać, czy wiedzieliście o tych trikach, czy stosowaliście UFO w taki sposób. Chciałam Wam zrobić taki zbiór porad na temat tego urządzenia, jak można je wykorzystywać alternatywnie, jakie są takie ukryte zastosowania. Jeżeli pojawią się jakieś nowe funkcje lub nowe maseczki, na pewno dam Wam znać. Także dajcie mi znać, czy Was zainteresowałam tym urządzeniem i czy wypróbujecie te nowe, inne <laughs> sposoby. Jeżeli film Wam się podobał, jeżeli był dla Was kreatywny, jeżeli podobał Wam się sposób nagrania, zostawcie kciuki do góry i piszcie mi swoje komentarze na dole. Dzięki za dziś i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa. Cześć!